Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Darksiders i ostatnio ładnie eksplorowaliśmy w pięknej krainie, dosyć rozwalonej, ale jak na władzę demonów bardzo roślinną, bardzo miłą dla oka. Nie to co tamte wieże, które są takie ponure, dziwne, a tutaj mam piękną zieleń. Dobra, skończyliśmy oczywiście exploring, czyli coś. I teraz jedno pytanie. Jak się zmieniało? A tak. Dobra, uruchomimy naszego Obudźmy strażnika, dobra, nieważne. <laughs>
Oh, forgive me, friend. I would grant you passage were it within my power. Do for me what you have done for my brethren, and I will hinder you no more.
There must be another way.
The curse must be broken. Then you may pass.
Find where these shadow lurkers hide and kill them all. They can't be that hard to find.
Dobrze, mamy zabić następne szkodniki w tym pięknym ogrodzie. I zanim to zrobimy, oczywiście ja coś muszę tutaj ściszyć ładnie. A mnie tu coś pięknie hałasuje. Ale także aż uszy bolą. Mam nadzieję, że dużo wam to nie będzie przeszkadzać, gdyż no mnie takie coś przeszkadza niestety. Dobra. Wróciliśmy po krótkiej przerwie na ustawienia Milusie. I co? Mamy do załatwienia szkodniki, jak już zresztą mówiłem. Gdzie one są? Na początku, gdzieś tam. Ja bym się zajął... O cholera. A tam, to dlatego takie było puste miejsce. No dobra, to zajmiemy się najpierw tym tutaj. Kolegą? Ciekawe, jakie tym razem wyzwania jakie dzisiaj wyzwanie da nam ten szkodnik. Halo? Czy jest tu kto? Nikogo nie ma.
Okej. Cześć! Mordercze kontry. Przed upływem czasu zabij 5 wrogów, kontrując ich uderzenia. O cholera. Czyli jak? Wciśnij Alt, aby zablokować. Wykorzystaj blok tuż przed momentem uderzenia, aby wyprowadzić kontrę. Efektem... Aha, taki deseń. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, no nie wysz. No ej. No i co? 3, 2. A, taka bajka. No dobra. Postaramy się. Ale to strasznie ten szybko przed momentem uderzenia, no bez jaj. Okej. No, jeszcze dwóch. Siadać, panowie. A, jeszcze jeden. O, odblokowało mi się osiągnięcie. Dziwne. Dziwne, bo przed nagraniem nie miałem w ogóle internetu, więc no cóż. <laughs> Dobra. Zrobione. Dostaliśmy duszę za czas. Chodź tu, draniu. Jestem na ciebie gotów. I co?
Now that was entertaining.
Smutna. Co? Spójrz mi w oczy.
Can we do it again?
Czego nam trzeba? Życia. Życia nigdy nie żal. Dobra. Jeden szkodnik z głowy. Czas na drugi. Na następnych. Lecim dalej. Jeszcze tylko trzech. Trzech muszkieterów. Mam nadzieję, że wszystkie tak nie będą wyglądać. Wszystkie te zadania strażników nie będą tak wyglądać. No ale w sumie to też ładna odmiana od codzienności. Niszczenia demonów, kłótni aniołów, ptaszników nieludzkich. No dobra, następne wyzwanie, please. Panowie, czas na następne. W lewym narożniku, tuż naprzeciwko swego przeciwnika, niezrównany, niepokonany wojna. A z drugiej strony ciemo, cicho ciemny, niewidoczny, z jednym okiem, ale za to przerażający.
Cień! Dobra, nieważne. <laughs> Przed upływem czasu zabij 30, korzystając z niszczycielskiej mocy siewcy. Przytrzymaj caps lock, a potem naciśnij, przeistoczysz się w siewca chaosu. Aha, czyli co, nie będę miał energii wtedy. Spoko, ale u mnie to jest V. No spoko, no to i to. I to. Nie wiem, jak to jest ustawione. Okej, dwóch. Dwóch, siedmiu. Ach, ośmiu. Dobra, ośmiu na raz poszło. O, ty fajszysz. O, ty szujo jedna. Ty szujo, bo inaczej cię nazwać nie można, no. Ty szujo jedna, chodź do babci. Gdzie mi tu uciekasz, panie? Ty jesteś tak denerwujący jak sobotnia kolacja z misiem jogi. O, jakie ty masz zakończenie? No, takie sobie. Bardziej spektakularne by mogło być jednak. Dobra. O, już mam. Dobra, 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 dobra. I jebut. Dawaj. Dobra. 14, 16. Jeszcze trochę, czasu mam dużo. A, 17. O, i na taką grupę bym mógł iść. Oby kto? Jak teraz zauważyłem, że jacyś nowi. O Jezu. Dobra, dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Nieważne, dawaj, kolego. Rozwal go. No panie. Dobra, 21, 22. W takim momencie się skończyć. Jeszcze tylko raz. Bym prosił.
No, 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 prawie, prawie, prawie. Dawać mi to. A musimy dużego załatwić. No tego się właśnie obawiam, że może mi nie starczyć. Kurde, jeden. Shit. Blisko. Ale nie ma się czego bać, jeszcze tylko jeden i mamy z głowy. Wszystko. Tych wążów, wężów, wężopodobnych istoty lepiej zostawić w spokoju. O, jak ładnie się zebrali. To było soczyste. Tak wszyscy naraz. Ile dusz? No. No to chodź. Zostałeś tylko ty, ja i
Now that was entertaining. Can we do it again?
popcorn. Dobra, tutaj zdecydowanie życie będzie nam potrzebne. Jak zauważyłem, że nie korzystam z gniewu. Nie wiem czemu. Trzeba wypróbować te umiejętności, które żeśmy nabyli w czasie naszej wędrówki do niezliczonych lasów i padaczkowych misiów. To było gdzieś pod wodą. No. Wojno go, go, wojno go, go, go. O, jest jeden. I to przy samym wyjściu. Dobra. Czas na show. Co tym razem? Jakie wyzwanie dzisiaj będzie? Mam nadzieję, że mi się komentarz znowu nie zacina. Ech, bo to by było straszne. Jednak. Ale straszne, straszne. Obrońca. Utrzymaj przy życiu choć jednego nieumarłego żołnierza. Czyli mamy swoich sojuszników. Możemy ich bić? Nie. Czyli co, przez 5 minut mam bić, bić i bić? Bardzo chętnie. Jebut, jeden. Ten ma kłopoty. Ciach. Tu będą zaraz duże kłopoty. Jak ich jest więcej na mnie zagrowanych, tym lepiej właśnie bić. Tam biją się po prostu kilku. Kilku bije tylko trzech. Jak to mówią, w kupie siła, więc kupy nikt nie ruszy. Nie, nie przydałby się siewca. Jednak tutaj nie.
Jezu, 6. A jeśli będzie 6? To co, dostanę dodatkowe dusze? O, ty odejdź, ty mi odejdź stamtąd. Oni sobie poradzą. Mam przynajmniej taką nadzieję. A ty odejdź mi stamtąd. Okej, dobra, buchnął. Tu jest dwóch. Dwóch se da radę. Dobra, poszli. Poszli, przyszli, znaleźli. Na razie są łatwe te wyzwania. Tak szczerze. O, ty idziesz ze mną. Chodź, chodź ptysiu, bo ty buchasz. Ty mi tu buchasz. Chodź, chodź ptysiu. Chodź do mnie. Dobra. No, żeby mi nie buchnął na tych szkieletów, bo jeszcze zginą i co? Tam se poradzą. To są moje ziomki. Moje ziomki dadzą radę. Tum, tum, tum. Jeszcze tylko 2,5 minuty. Uff. Jest nieźle. Nie jest źle. A to najważniejsze. Oj, to są te lepsze jakieś stwory. Szczerze mnie wyglądają na jakichś dobrych rycerzy. Takich z legionów akurat piekła. Mamy przewagę, panowie. A właśnie, jak wasz finisher wygląda? Tak samo. Uuu, duży. Tu się przyda siewca. Gdyż ten może zaprowadzić dużo złości. A, poszedł. Uuu, ile naraz. Dobra, wyjdźmy. Wyjdźmy, bo to już ostatnie. Nie ma tego dużego przynajmniej. Ej. Ojej, no tak, nie ma. O wilku mowa. Jesteś mój. Uuu, dużo was tu. Tak szczerze. Czy ja zapraszam aż tylu? A tam biją jednego. <laughs> Szkielety są najlepsze. Jednak biją jednego tylko. A co się będę przemęczał?
Uuu. Dobra, panie, ty z finishera, bo ty ciężko schodzisz na same ciosy. No trzeba przyznać, że jest soczyste. Oj. Jeszcze raz. Aż 4 szkielety gonią jednego żołnierza. Idealnie. Ale trzeba przyznać, że tak naprawdę to te szkielety to nie są szkielety. To są wojownicze żółwie ninja. <laughs> No wiecie, no te co... Nie wiem, czy kojarzycie żółwie ninja, takie fajne. Film chyba ostatnio nawet o nich był taki bardziej żywy. No to tam było ich czwórka, a tu ja mam całą szóstkę. Ja zrekrutowałem dodatkowych dwóch.
I always knew you had it in you.
Tylko... No ja też wiedziałem. Dziękuję, dziękuję, nie trzeba było. Więc tak, tym razem przyda nam się wszystko, gdyż musimy wyjść na fullu. Jak tam z czasem stoimy? Zdążymy? Zdążymy jeszcze jednego obcykać. No i znowu jakaś eksploracyjna historia. O cholera. Ja się chyba tam nie dostanę tak o. Musiał się całkiem, całkiem cofnąć. Tak soczyście do tyłu. O. Co tu jest? <clears throat> To mi wygląda na miejsce do medytacji. O. <sighs> I znowu te zęby. Ciekawe. Dobra. Jeszcze jeden i mamy z głowy. I możemy przejść, spotkać się z naszym przyjacielem.
Uff. Tu już się kończy. Czyli wszystko pod wodą. No fajnie, że mnie poinstruował kolega. Tędy, nie tędy. Tędy. Wojna w dół. I do góry, panie, i do góry. Czemu się tak trzęsiesz? Niezła ty. Fajne miejsce na kryjówkę. Dobra, co tym razem? Ostatni zostałeś. Zostałeś tylko ty i ja. You and me. Come on. Come on. Panie, come on. No nie wstydź się, come on. Aha. <laughs> O matko. O matko. <laughs> O, w życiu tego nie widziałem. A nie, nie. <laughs> Fajne. Deszcz out. Też bym chciał. O, shit. Ale mam zabić, tak? A, ten zostaje. Dobra. A, shit. Okej, podnieś to. I bitek z tego, o. Jeszcze. Dobra. Jeden. Ich najlepiej tak zostawić. Już mamy trzech. Okej, jeden. Drugi. Prawie. Uuu, paru za jednym zamachem. Trzech. Uuu, szaleństwo. O, o. Śmierdziel kontratakuje. 9, jeszcze tylko 6. Uuu, szaleństwo. O, nie, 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 nie. Wojno, słuchaj się mnie. Gdyż to ja jestem twoim niedźwiadkiem.
Wyzwanie wydaje się dosyć, dosyć łatwe. Mogłem zwiększyć poziom jednak trudności. Może by było jednak, no trudniej, bądź co bądź. Moje oczekiwania względem właśnie rozgrywki byłoby no, fajnie trudne. O. Nie no. No tak, to jest ten gościu, co rzuca autami. Dobra, zginął. Kolega nasz kochany. Auta se. Rozwalmy może dusze, jakieś będą. Dzięki tej pasywce, umiejętności na broni.
I always knew you had it in you.
O! No nie mów, trochę życia straciliśmy. Jednak. No, wyzwania robią się powoli ciekawe. Ciekawe, co dalej będzie. Dobrze, albo my tu już skończymy.
Looks like that was the last of them. Let's get out of here.
No dobrze, dobrze. Tu wygląda jak paszcza, szczerze powiedziawszy. Czy coś w niej jest? Jest w niej woda. Dobra, nieważne. Więc skończymy tutaj, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, ewentualnie w dół. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!